Wow! Gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? Gdzie jest moja załoga? O, dzień. Mo- może zobaczę coś w skrzyni, a później pójdę poszukać mojej załogi. No, fajne rzeczy nawet. Tylko ciekawe, skąd ja się tu wziąłem. Ot! Coś, co to jest? Pająk jakiś. Jakiś pająk, uciekam! Uciekam po drzewach niczym Tarzan. A, on mnie goni. A. Help, gdzie moja załoga? Gdzie moja... Ała, załoga. Połamałem se nogę, <laughs> chyba. Dobra. Idę nad wodę, może gdzieś nad wodą będzie nasz statek. A pająk chce mnie dalej zabić. A gdzie tu jest tak w ogóle morze? Nie wiem, jak ja tu później wrócę, jak się oddalę. Dla bezpieczeństwa może sobie zrobię jakąś zbroję albo pójdę na wykopki. Na razie, a, a gdzieś, nie wiem. Jutro pójdę poszukać załogi. Idę spać. Dobra. Następny dzień. Jak w sumie... Wow! Cały dzień przespałem. Może pójdę sobie pokopać teraz, żeby jakąś zbroję mieć, a później pójdę na daleką wyprawę. Muszę... O ja ci, ale się zmęczyłem, ale na szczęście znalazłem węgiel i surowce. Dobra, to co ja... O Jezu, ile surowców. Jest.
O, jakiś potwór, uciekać! No jak stąd wyjść? A, uciekamy do schronu. To teraz zaczynamy. A nie, jeszcze nie możemy zacząć. Teraz idę nazbierać drewno. Dobra, ścinam tu drewno, zbiorę sobie gdzieś tak z trzydzieści dwa drewna, może mi wystarczy. Dobra, zbieram drewno, zbieram drewno. Zbieram sobie drewno. dwadzieścia dziewięć drewna, jeszcze troszeczkę. Dobra, idziemy. Idziemy. Zrobimy sobie jakąś zbroję. Dobra. Kurde, jaki fail. Teraz mi nie starczy na port. Dobra. To, o, tu mam jeszcze jakieś diaksy. Przydałoby się jeszcze... Przydałoby się zrobić jeszcze jakieś narzędzia nowe. Dobra, jeszcze ostatnia rzecz. Idziemy poszukać mojej załogi.
O nie, noc zapadła. No to nie za fajnie. Idę spać. O nie, w pobliżu są jakieś potwory. Teraz to się ciebie nie boję, pająku. Teraz to mi możesz nasrać na rękę tylko. Ugh. Noc. Idę szukać przyjaciół mimo nocy. Przyjaciele, nadchodzę. Ua! O, chyba widzę jakieś morze. O! Uciekamy, za dużo ich. Uciekamy. Znalazłem chyba morze. To nie jest morze, to jest tylko bagno. Kurde, ale się wpakowałem w bagno. Zaraz zdupnę temu szkieletowi, bo mnie wkurza. Kurde, szkielet. Siadam swoją łódkę. Płynę. Może załogę znajdę gdzieś dalej. O kurde, jakaś tratwa. Co to jest? Nie, nie, nie hamuj. Dobra. Wysiadamy. Pa, panie... Ej, to jest tratwa mojej załogi chyba.
Jeżeli to czytasz, to znaczy, że umarłem. Piraci mnie obrabowali i zatruli. Załoga też nie żyje, radź sobie sam, kapitan. Tyn, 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 tyn. Idę teraz zarąbać szkieleta.